Harry, funkcje trygonometryczne mają taką moc, która może zniszczyć lub zniewolić cały świat.
Możemy użyć funkcji trygonometrycznych, aby zawładnąć światem.
Wciąż brakuje nam notatnika Czarnego Pana.
To tylko kwestia czasu.
Tylko zgłębiając tajniki matematyki, zdołasz zabić Lorda Voldemorta, znanego kiedyś jako Tom Riddle.
Przepraszam, że niepokoję, ale to sprawa wielkiej wagi.
Ile razy, Potter, mam ci mówić, żebyś odróżniał wagę od masy?
Wspomnienia. Zaraz ci to pokażę, jeśli chcesz. Voldemort. Trzeba posiąść wiedzę, którą on posiadł. Miejsce, w którym stoczymy bój z Voldemortem, jest bardzo niebezpieczne. Musisz mi obiecać, Harry, jeżeli każę ci opuścić mnie i trzydzieści nowych funkcji trygonometrycznych odkryć samemu, robisz to bez gadania.